Medytacja uwolnienia się od negatywnych więzów rodzinnych i wpływów dziedziczenia. Z pewnością na jakimś etapie życia przyłapujemy się, że jesteśmy mniej lub bardziej kopią, a czasami nawet wierną kopią któregoś z rodziców, dziadków. I z dosyć dużym przerażeniem stwierdzamy, że mimo iż tego nie chcieliśmy, to się dzieje. Na swój sposób tak się musi dziać do pewnego momentu, kiedy dojrzewamy, ponieważ siłą rzeczy ktoś, kto nas wychowuje, przekazuje nam przez kilkanaście, kilkadziesiąt lat komunikaty o tym nie tylko, co sądzi o nas, ale co sądzi o świecie, ludziach, wszystkich sprawach otaczających. I my tego słuchamy, nawet jeśli się z tym nie zgadzamy w toku dorastania, to nasz mózg to przyjmuje i siłą rzeczy następuje jakaś forma programowania, projektowania naszej podświadomości. To samo dotyczy środowiska szkolnego czy środowiska ludzi, którzy nas otaczają. Ale my w tej medytacji zajmujemy się tylko rodziną, dziedziczeniem. I kiedy już jesteśmy w tym swoim dojrzałym życiu, w takim punkcie, gdzie widzimy taką pokoleniową wręcz batalię w pewnych aspektach i mimo iż tego nie chcieliśmy, to pewnym tokiem mentalnym podążamy tym samym nurtem, który może dziadek, może matka. To się ciągnie wciąż, nieustannie wraz z nami. To chodzi o to, żeby zacząć programować swój nowy umysł poprzez wykluczenie tamtych stereotypów. Ale żeby coś wykluczyć, trzeba to zdefiniować. I pierwszym etapem tej medytacji będzie wybranie sobie przez ciebie, który taki negatywny bodziec uważasz, że dziś wciąż najczęściej jest przez ciebie wybierany myślowo. Wymienię kilka takich bardzo potocznych, ale to nie o to chodzi, żeby się na siłę dopasować. Każdego dnia lub w różnych okresach życia, kiedy będziesz odsłuchiwać medytacji, może do głowy przychodzić ci inny, kolejny lub z innej osoby w rodzinie taki model. Czy to było na przykład nie da się zrobić kariery nie mając znajomości.
Bez znajomości się nie rozwiniesz, bo nie ma kto cię popchnąć w życiu. To tak naprawdę nie chodzi o zdolności życiowe, tylko tylko i wyłącznie o te znajomości. Bo tam na górze, u tych ludzi, u których się udało z pieniędzmi, z możliwościami, liczy się tylko ich krótkowzroczny zysk, więc jakieś kolesiostwo. I w związku z tym, że my nie znamy nikogo ważnego, bogatego, to ty nie masz, dziecko, za bardzo szans, na przykład. Albo po co mierzyć, marzyć, mierzyć wysoko, marzyć o rzeczach y, ważnych, o, o jakichś sukcesach, skoro my jesteśmy przeciętni intelektualnie i finansowo, to się tylko rozczarujesz, bo po prostu nie masz szans, bo jesteśmy jakąś średnią społeczną. I mimo iż, załóżmy, od lat jako dojrzała osoba się z tym nie zgadzasz i, i śmiejesz się z tego i wiesz, że to jest blef, to to gdzieś niczym wąż zawsze się gdzieś prześliźnie i tak naprawdę, kiedy przychodzą trudniejsze momenty, te kluczowe, to ty tak myślisz. To cały ten, może jakiś coaching, może psychologia, może afirmacje, może jesteś w tym już od lat. Ale i tak jak zaczyna się dziać ten proces, gdzie, gdzie ty musisz się wspiąć na jakieś wyżyny swoich możliwości, zderzyć się z jakimś stresem tego, czy podołasz, czy zdążysz, czy będziesz umieć, wiedzieć i tak dalej, to ten schemat się odzywa. A widzisz, a czego się spodziewałaś? A kto miał na ciebie postawić? A ty byś na siebie postawiła i tak dalej. Także uchwyć to w tej medytacji, to czym chcesz się zająć na tym pierwszym etapie. I za chwilę przejdziemy do takiego wyobrażenia, że będziemy to porzucać w sposób medytacyjny, taki mistyczny. Zrobimy sobie taki rytuał. Wyobraź sobie stację kolejową. Dosyć dużą, obszerną, nowoczesną.
Będzie tam kilka peronów, a nad peronami kładka do przejścia. Stoisz na tej kładce i patrzysz z góry na pociągi. Na stacji stoją aktualnie trzy pociągi. Pierwszy pociąg na pierwszym lewym torze to jest symbol tego, co w ciebie włożono przez system wychowania. Wszystkie te poglądy, wartości lub ich brak. Wszystkie rzeczy i pozytywne, i negatywne. Czyli to są te wpływy przeszłości, jak i geny. Twoje dziedziczenie czyichś strachów, lęków, tendencji do, do reagowania w taki, a nie inny sposób. Środkowy peron, pociąg, na który na nim stoi, jest symbolem ciebie tu i teraz, twojego stanu psychiki, mentalności, tego jak ty reagujesz emocjonalnie i jak ty sobie z tym radzisz. To jest twoja również samoświadomość. Prawy peron, pociąg na nim, jest symbolem tego, kim ty chcesz być po zmianach mentalnych, po odrzuceniu negatywnych wzorców mentalnych. To jest twoja afirmacja, życzenie serca. I teraz, kiedy ty już wybrałaś ten schemat myślowy, tą cechę charakteru, tendencję zachowania się, wiesz, od kogo ona pochodzi, kto swoim zachowaniem nieświadomie ci to przekazywał. Może to będą dwie osoby z twojej rodziny, które cię wychowywały. Odprowadź te osoby do pociągu na lewym peronie. I to odprowadzenie do pociągu będzie symbolem, że ty przecinasz te więzi rodzinne, które są negatywne. Nie bój się, to nie ma nic wspólnego z tym, że ty kochasz te osoby i że dalej chcesz z nimi żyć. To, że za chwilkę wsadzisz je do pociągu wraz z ich ciężkimi bagażami, będzie tylko i wyłącznie rytuałem odciążenia twojej podświadomości, że ty świadomie rezygnujesz z tych modeli, które ci te osoby przekazały.
Bo wtedy ich życie było takie, a nie inne. Mieli takie, a nie inne warunki i nie tobie dane jest to oceniać, gdzie leży granica ich błędu, a obiektywnej sytuacji, że może nawet się nie dało inaczej, bo takie było środowisko, społeczeństwo, warunki lub brak tych warunków. Tu nie bawimy się w żadne ocenianie, ponieważ ono nas nigdy do żadnej prawdy nie doprowadzi. Dlatego wolna od wszelkiego gniewu i bólu w stosunku do tych osób za to, co ci przekazano, za jakąś formę tego dziadostwa. Ty po prostu te osoby z miłością odprowadzasz, wsadzasz do tego pociągu, pomagasz ładować te bagaże, układać je i czule się z nimi żegnasz. I wiesz, że z nimi będziesz, bo ich kochasz i zawsze będziesz otaczać ich troską, ale nie możesz już dłużej i nie chcesz, bo ci to szkodzi. Nie bój się, oni się nie będą czuli samotni bez ciebie. Nie bój się, dalej będziesz w stanie podarować im zrozumienie. Ale ty już nie będziesz taka jak oni. Nie będziesz tak reagować. Nie bój się tego, jeśli jest ci przykro, jeśli wydusza to z ciebie nawet płacz. Z pełną świadomością, że ty ich zostawiasz wraz z ich problemami, ich, ich wibracją, ich energią, wysiadasz z ich pociągu. I biegniesz kładką na środkowy peron. Wsiadasz do tego pociągu. Wszystkie trzy pociągi ruszają powolutku jednocześnie. Po krótkim odcinku, kiedy jedziecie w stosunku do siebie równolegle, pociąg, który jest po twojej lewej stronie z twoją rodziną, tory się rozwidlają i on odbija w lewo. I to jest ostatni moment, kiedy ty sobie uświadamiasz, że się z nimi żegnasz i żegnasz się z taką konstelacją rodzinną, jaka jest teraz. Wasze drogi życia się rozchodzą. Będzie teraz inaczej. W twojej głowie i oni też mogą inaczej na ciebie reagować. Ale ty nie będziesz od nich oczekiwać, żeby oni nadążyli za twoją zmianą, ponieważ może to być dla nich trudne. Twój pociąg, jak i pociąg po twojej prawej stronie, odbija cię w prawo.
I teraz skupiasz się na tym pociągu po prawej stronie, który jest symbolem ciebie w przyszłości, twoją afirmacją. I widzisz tam siebie. Siebie, która jest kopią ciebie z dzisiaj. Tam nie widzisz siebie ani starszej, ani młodszej. Obserwuj siebie, jedziecie idealnie równolegle, powoli. Możesz widzieć wszystkie detale, które tam są w tym przedziale. Widzisz siebie. Poobserwuj siebie i wczuj się, jaka ty tam jesteś. Jak powinna się ta osoba zachowywać lub bardziej myśleć. Co jest we wnętrzu, w sercu i w głowie tamtej osoby, tamtej ciebie. Jaki punkt mentalny tamta ty osiągnęła. Wczuj się w to. Stwórz swoją afirmację. Nie konkretu, co się ma w twoim życiu wydarzyć, ponieważ może wydarzy się coś innego, co będzie równie leczące ciebie i rozwijające, ale dziś o tym sobie nie zdajesz sprawy, nie masz pojęcia. Nie zakładaj schematu. Wyobraź sobie tylko to, jak ta lepsza, wspaniała ty ma się czuć. Po prostu czuć. I wczuj się w to. Pobądź w tej afirmacji tyle, ile potrzebujesz, aby się w tą nową siebie czuć i zwizualizować siebie.